Energy Mix.
Prezentują DJ Thomas i DJ Hubertus. Hubertus, Hubertus, Hubertus.
Make some motherfucking noise!
A krążek otwierają naprawdę chyba najważniejsze nazwiska ostatnich miesięcy. Armin van Buuren, Martin Garrix, Dimitri Vegas, Like Mike. W dobrze zmieszanym i wstrząśniętym Ping Pong Tremor. Ot taki mały toast na początek, żeby dobrze poszło.
Energy 2000. Twoja muzyka. Twój klub.
Oczywiście, kochani, oprócz waszej ulubionej muzyki na krążku znajdziecie dużo przydatnych informacji, które pozwolą wam odnaleźć się w gąszczu wypasionych imprez, które dla was przygotowaliśmy. Zapamiętać, zanotować, zatrzymać, przewinąć lub ewentualnie skorzystać z naszych profili w mediach społecznościowych. Bo teraz będzie kilka słów na temat naszych imprez w Przytkowickim i Katowickim Energy 2000 i oczywiście także w Energylandii.
5, 4, 3, 2, 1.
I tak zaczynając w piątek 21 listopada ruszamy z cyklem nowych imprez, na których pojawią się największe gwiazdy.